Cześć, witamy Was, Studio Hodowcy. Jesteśmy u Edzia Derewlanego, e, lot numer dwa. Edziu, troszeczkę o locie, bo trochę Cię zaskoczyły gołębie, zresztą mnie też. Bardzo późno przyjechaliśmy, bo były dużo wcześniej, jak planowaliśmy. Powiedz, Edziu, o wynikach wstępnie.
Na początek witam wszystkich, pozdrawiam. No, chciałbym powiedzieć, że gołębie faktycznie dzisiaj miały ogromną prędkość, jeszcze nie wiemy jaką, Rachmistrz będzie liczył. No, zaskoczyły mnie bardzo, robiłem kawę i nagle chłopaki krzyczą, gołębie są. Zaczęliśmy nagrywać z mojego telefonu, ale no, nie zdążyłem po prostu, czternaście naraz. No i co, no zadowalające jest dzisiaj typowanie z mojej strony. Wytypowałem super do okręgu w dziesięciu gołębiach, to w sumie w tych czternastu było osiem do Mistrzostwa Polski, także to jest rewelacyjnie, tak mi się wydaje.
Statystycznie trochę, po, może, możesz powiedzieć, jak to na wstępie wygląda dzisiaj?
Statystycznie, tak co się dowiadywałem od kolegów, jak mieli serię, to, to będzie chyba jedna z pierwszych serii w oddziale. Tak mi się wydaje. Z gołębi raczej nie, tam od strony Lubszy były, mam informację, troszeczkę szybciej, tam minutkę czy tam półtorej. No ale to nic, no tamtąd wychodziły, tak jak mówiłem wcześniej.
Podamy wyniki wszystkim, tak, jutro.
Tak, ale, ale tak, tak jak mówiłem wcześniej, no dzisiaj wiało troszeczkę dla nich i dobrze, no niech tak będzie, nie? Niech to będzie trochę sprawiedliwiej, raz oni, raz my i niech tak, no i fajnie, no zabawa trwa. Myślę, że gołębie w tej chwili trzeba szybko je odbudować.
No,
Jakieś wskazówki do odbudowy, Edziu, może?
no powiem, powiem tak, no, tak jak, jak, jak robiłem to dotychczas.
Dla...
Yy, zaraz po locie dostawały na karmę, ja ją wysuszałem, tak jak mówiłem wcześniej, z turbomisiem i to faktycznie tak jest. Jest fajnie, bo się zaraz są, zaraz one stają na nogi. No a te turbodoładowanie, tak jak mówiłem, do czwartku. Także nie wiem, ktoś wierzy, czy nie wierzy, ich sprawa. Do, dokładnie, do, dokładnie.
Plus reszta systematyki według planu lotu. A Edziu, ty dzisiaj włożyłeś ile łącznie gołębi?
Yy, Dzisiaj włożyłem sześćdziesiąt sześć gołębi, tyle co w tamtym tygodniu, bo, bo mam komplet, wszystkie były.
No i teraz pierwsze, kiedy, w jakim czasie przyleciały?
No tak jak mówię, no trzydzieści to była yy, ósma trzydzieści osiem, no, no szok, no czternaście na raz za chwilę znowu i mam w trzy minuty trzydzieści gołębi. Co prawda yy, dziesiątka do oddziału, do mistrzostwa oddziału miałem też tam niecałą minutę, także no, no zadowolony jestem, super. No, powtórzyły fajnie, bo powtórzyły mi też te gołębie, co w tamtym tygodniu powtórzyły teraz, także no liczyć na to, że się może uda jeszcze w przyszłym tygodniu, czy tam za dwa, czy tam, no, zobacz, no zobaczymy, no.
No pewnie, że się uda, tak. Sezon jest długi i teraz będziemy monitorować i pokazywać, jak Edziu prowadzi hodowlę plus inne hodowle. Także wszystkim życzymy powodzenia w kolejnych lotach i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dobry lot, pozdrawiam.